Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Once Human. Słuchajcie, pokażę wam pokrótce, jak wygląda mój domek. E, tu pobudowałem trochę, mam piec nowy. E, nie wiem, to chyba było już. E, mam lodówkę. Niestety lodówka jest niepodłączona i właśnie w dzisiejszym odcinku zrobię misję, że tak powiem, mam nadzieję, której mi się uda. To jest mój pokój, sypialnia. E, mam specjalne skrzynki na amunicję, na broń, znaczy na broń, na e, ubrania. Tu jest moja prywatna skrzynka. Tu mam też takie dodatkowe na towarzyszy. Mam kota. W ogóle kot. Gdzie jest kot? Use facility. E, gdzieś tu chodzi pewnie kot. Wygląda śmiecznie. E, o, tutaj możemy sobie zabrać pewnie, tak, ciasteczka od tego domku. Tu mam tego takiego samuraja, tego mam akurat w plecaku i będzie ze mną walczył. Tu są jeszcze też jakieś yy, do ataku, tak, dokładnie. A to też można zbierać? Też można zebrać, okej. Dobra. O, jest kociur, zobaczcie, jak fajnie wygląda. Chodź, koć, chodź, chodź kociore, chodź kociur, o jak, o jak miauczy, mruczy znaczy się. Tu mi ktoś wiadomość zostawił, ciekawe kto. Kotku się, kotek, kotkowi się podobało. Okej, zostawił mi na, w domu, zostawił mi wiadomość. No dobra, i ponieważ y, potrzebuję, zobaczcie, potrzebuję takie o panele solarne, żeby lodówkę po, po, poinstalować, to niestety brakuje mi jakichś materiałów i to chyba te materiały są w ogóle w innym terenie, więc dzisiejszy, dzisiaj zrobimy wyprawę w ten teren. Dobra, tu się przenieśmy, gdzieś tu pójdę. Tam jest na moim poziomie teraz. Mam nadzieję, że nie zginę. <laughs> Natomiast no, brakuje mi jakichś części takich, których yy, potrzeba do wbudowania dalej. Tu choć szpital, szpital. Na ósmym poziomie są... O, czemu? No to zobaczcie, to, to nie jest, to nie stanowi to dla mnie żadnego problemu. Tam kilometr, dobra. To zrobimy tak. Hop. I polecimy sobie. Ta gra y, bardzo jest fajna do, do grania. Naprawdę. Y, super wymyślili. Brakuje mi, przyznam szczerze, żeby pograć z kimś. Y, także jak gracie, to zapraszam. Zrobiłem tu jakąś swoją, nawet jakąś drużynę, czy coś takiego. Można sobie w, pochodzić razem, zadania porobić, yy, jakieś yy, te dungeony. Dungeony to są zazwyczaj proste. Nie stanowią problemu raczej. Dobra, gdzieś tu jesteśmy, jakiś blisko do tenisa. W tenisa można sobie pograć. Wypróbuję nową broń, mam klucz. Aha, to nawet go nie ma, ja nawet go tym kluczem nie machnąłem.
Okej. Tu idzie za mną jakiś potwór. Mhm. Jakieś wiadomości ktoś zostawił. Ping pong, dobra. A tu możemy użyć? Tak, możemy użyć. Okej. Czy ja daleko mam jeszcze do tego miejsca? Tutaj ty mi pokazuje, tak? Dobra. O, krokodyl. W ogóle zrobimy kamerę, bo jest w ogóle misja na zrobienie zdjęcia krokodylowi. O, o, o. Dobra, mamy misję chyba zrobioną już. Z tego wynika. Koń tu biega? A nie, to te. Myślałem. No nie będę zabijał biednego jelonka. O, w kosza też można, widzę, pograć. A tutaj mogę skoczyć? Nie, no naprawdę. Mogę. Dobra, w kosze, ale nie ma piłki do kosza, to nie pogram sobie. Rozwalone trochę to boisko. Dobra, nie będziemy, że tak powiem, tutaj przyciągali. Damy na motor i jedziemy. Tu gdzieś chyba mogę przyjechać, co? Czy nie? Oj, dobra. Tak, no kryjemy nowy teren. Zobaczymy, co będzie w nowym, na nowym terenie. O, jakiś tunel. Dobra. Wjeżdżamy pod górą. Generalnie widzę, że tu jest join team jakiś. Można jakiegoś teamu dołączyć. Um, ostatnio zrobiłem właśnie misję. O, tutaj. Dobra, tędy, to tędy. Torowiskiem. Więc w sumie to wam, no może mogę wam w następnym odcinku pokazać, jeżeli chcecie jakiegoś dungeona zobaczyć, to mm, napiszcie w komentarzu. O, dobra, tutaj widzę, że można sobie wybudować tą, tu też chałupkę, wyłaź. To też sobie postawię swój, może być za blisko, insufficient materials. Ok, nie mam tych materiałów. O, ale tu mam ten. Żelazo, a żelazo się bardzo przyda. To widzę, że już jestem na dobrym terenie, bo tam, gdzie ja jestem, nie ma tych, nie ma tych skałek żelaza, a tu są. Dobra, wybudujmy sobie tutaj, weźmy sobie, tu mam gravela, gravel nam się przyda. Trochę drewna. No.
Plus trzy tylko? A co ja kamieniem robię? Nie no, jakim kamieniem? No zaraz, zaraz. No właśnie, a ja kamieniem to <laughs> łupałem. A mam... Taka różnica, nie? Jak używam topora, to dostaje się od razu więcej drewna za uderzenie. A jakbym to robił bez tego topora, to bym się tu bawił, bawił. Dobra, okej. Mam... Nie chcę pow... Nie powtarzaj. Mm, respawn mamy. O. Trochę, że tak powiem. Więcej musiałem strzelić, żeby go załatwić. Dobra. Gdzie tu mamy... Tu gdzieś jest coś, jakaś misja. Okej.
Repeat broadcast top priority signal. Please help me! Volume already at max level. Can anyone hear me?
To jest jakaś pułapka. Coś czuję, że to będzie pułapka jakaś. Ale u góry. Okej. Tak. Już widzę, że to jest pułapka. Aj, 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 aj. Tu mnie z tyłu zaatakował. Okej, zobaczmy. Tu ci ludzie dają podpowiedzi. Dobra, trochę jest tu tych przeciwników, widzę. O, jest jakaś ta... Robocik.
Closing crisis mode, user. Please hold while I reminder of higher.
Bierzemy robota. Jaki kot śmieszny. Latający kot. Dobra. Daliśmy mis. Nie, nie chcę tego. O! Nie, gdzieś... Gdzieś tu mnie... Coś mnie tutaj bije. A, tu jest mały robot. Aha, okej. Jest skrzynka, dlatego tu chciałem wejść. Tu jest kolejna skrzynka. Może dostaniemy materiały, których potrzebuję. A może nie. Fireproof plastic. Tak, potrzebuję tego fire, tego plastiku na pewno. Dobra, lećmy dalej. Czy tu jest... To jest jakieś zadanie? Tutaj mam. Okej. Dobra, ale... Zróbmy tutaj dalej tam. Może się uda znaleźć skrzynkę.
Co, nie widzę przeciwników dalej? A gdzie jest rift tutaj, żeby odpalić rifta? Nie wiem. Oj, co mnie bije? Tu są. Dobra, załatwiony. Ale ja nie mam życia prawie. O rany. To mnie załatwili szybko. Wyłącz latarkę. O, śmietnik. W śmietniku na pewno będą ciekawe rzeczy. No, coś tam jest. Tu na bank coś będzie. No, na trzydziestym pierwszym poziomie to już są przeciwnicy. No, wymagający. Tam coś jest, widzę. U. A akurat mi się skończyła amunicja. Do mnie pobiegł. Biegną wszyscy tutaj. Ten poziom akurat. No już mnie załatwili, zobaczcie, kurde, ale normalnie. No. Chciałem się podleczyć. No, tu już nie jest tak łatwo, widzę, jak ten. Jak biegałem na niższym poziomie, to wiadomo, no. Idą kolejni. Ojej, ojej, wiesz tam. No dawaj, zombiaczku, dawaj, dawaj. No, dobra, mam cię. Tam coś we mnie strzelało, tu stąd coś we mnie strzelało. Skąd oni tu wychodzili? Nie ma ich. O, jest. Oj, oj, oj. Znowuż nie mam życia. Bierzmy ze skrzynki. Tu jest jakiś komputer. Kolejny śmietnik. To człowiek lustro?
Aha. Ojej, odbiło na mnie. Ale cwana. Ale numer, to nie wiedziałem, że taki... Ole przeciwnik dobry. Nie ładuj. Znowuż mnie załatwili. <laughs> No mówiłem, że nie zginę. I co? Dobra. Czyli muszę się poddać i wskrzesimy się w punkcie, w którym przynajmniej zobaczycie, jak to wygląda. Pierwszy raz zginąłem, przyznam się. Straciłem strzały. Okej. Nie tak źle. Nie tak źle. Hmm. No, jest, trzeba uważać, widzę teraz tutaj, no, no, no. Jest zabawa. Dobra. Tutaj zginąłem. Pójdźmy do, w to miejsce w takim razie. Czy ja tu mam coś do zrobienia? A, nie mam w ogóle tych skrzynek potwieranych. Okej. Ładuj broń. Się tu chciałem przekraść, oni tu za mną idą? Tak, biegnie za mną. Się nie, prze, nie przekradłem. No trudno. To załatwiłem wszystkich. Czekajcie, bo tu byłem tak, tu muszę wejść na górę. Tu gdzieś zginąłem, o tu zginąłem. Dobra, odzyskałem swoje strzały. Czy tu coś jeszcze jest? Dobra, zabiję siebie sam tutaj, walcząc z tym lusterkiem. Ale numer, dobra, ale czekajcie, tutaj jest wejście. Dobra, tym razem ich pokonałem. Strzela we mnie jakimiś kwiatkami. Nie. Widzisz, nie, nie, no uciekła, patrz. Ale numer uciekła, no. Zwariować idzie, nie mogę tego załatwić. I co? Schowała się do lustra i koniec? Podpowiedzi są. Ludzie mają tu podpowiedzi jakieś. Reflect pain to you. Okej, no to wiem.
No, ale nie chcę budować. Trzeba w plecy strzelić. Właśnie. Potwór to jest... Ale mnie bije. Dobra, co za zombiak paskudny. Załatwiłem, no. Dało się. Pojedynek z babą z lustrem, no ciekawe. Tu coś... Tu coś miałem. A to jest przeciwnik, dobra, okej. Tu mam jakąś skrzynkę. Tam jest jeszcze jakaś skrzynia, widzę. Czy to jest przeciwnik? Tak, jest. Hmm. O. Można sobie zrobić ten. Tu są jakieś rzeczy, widzę. Tam widzę, że są... O. No, wyskoczył za rogu, dobre to było. O. Jumpscare taki. No tu mam właśnie, no właśnie, tu gdzieś widziałem, że to jest gdzieś śmietnik, nie widziałem go. O, idzie za mną. Gdzie, gdzie? Tu gdzieś jest skrzynka jeszcze jakaś widzę. Co to za podpowiedź? Up. No dobra, tutaj mamy. Dobra. No bierz. Czemu nie mogę wziąć tej proch? O, tutaj chyba jest wejście, tak jest. Dobra, spróbujmy tędy, na tą drabinkę. I do góry.
Dobra, czy to coś jest? Chest jest na dachu, dobra, czyli to właśnie po to idę. Po Mythic Chest. O, to jest potwór. Fajna ta broń, to jest nowa broń, którą sobie zrobiłem. Jest rift. Okej, to jest. Dobra, jaka podpowiedź ze zdjęciem ktoś zrobił. Super, trzeba dać łapkę w górę. Od razu. Gdzie to było? To było chyba to, tak? Nie. O, dobra, załapkujemy. Jest chest. No i zobaczymy, co dostaniemy. Jakąś broń pewnie, albo... No. Shotguna, okej. Fajnie. Brakuje mi tu na tej mapce jeszcze e, dwie skrzynki z bronią. Albo ze zbroją, właśnie. Słuchajcie, no niedużo mi brakuje, żeby tu odzyskać. Rifta mam, najważniejsze. Pewnie gdzieś w tych budynkach podejrzewam, że jest, albo gdzieś minąłem. Ehm. Generalnie tak odkryłem, ale pójdziemy sobie chyba jeszcze w takim razie tu do tego miejsca. Odkryjemy nowy teren, nową bazę. Follow the roof for the mystery box. No dobra, ale my to już mamy. Teraz chcę zejść na dół, tu gdzieś była drabinka chyba z tego co pamiętam, ale chyba zeskoczę sobie. Tylko patrzę, czy tam nic nie ma, wiecie? Dobra, spróbujmy tak. Aha. Tu nie ma. Tu jest coś. Tu coś jest. O właśnie. Był kolega. Jest pierwszą skrzynką. A jeszcze taką jedną będę potrzebował. Mam nadzieję, że zebrałem wystarczającą ilość. Tam jest jeszcze jakaś skrzynia, widzę, dobra. No nie zauważył mnie. Ja uciekam od razu. Nie będę tutaj z nimi walczył. Szkoda czasu. Tam byliśmy. Tam mi pokazuje, żeby iść. No dobra. To pójdziemy teraz, odkryjemy do bazy.
A tu nie mogę przejść? Uuu. Dobra. Pójdziemy naokoło w takim razie. O, tu jest jakaś podpowiedź, czy mi się wydaje? Okej. No, jakieś drzewo było, ale nie wiem. Tu coś widzę, że leży jakaś skrzynia, ale to nie taką, którą potrzebuję. Jeszcze jedną potrzebuję odnaleźć, żeby tutaj mieć wyczyszczony ten teren. A, o, dobra. Ząbek, ząbek przekształcony, wykończony. Nie, tutaj nie będzie. A chyba że na dachu coś jest, ale nie, raczej nie sądzę. Hmm, tu jest jakiś teren taki obstawiony mocno. Dobra, załatwione. Latające coś. Można tędy wejść sobie. Tak myślałem, że to będzie skrzynka, wiecie? <laughs> Tak myślałem, że to będzie jakaś skrzynka. Ale tylko biurko z rzeczami. No dobra. Dobra, idziemy w takim razie tutaj do bazy. Widzę skrzynię. Mam paliwo do motocykla, widzę już, to już jest dobrze. To już jest dobrze. Tu są jeszcze jakieś zabawki, narzędzia. A tu jest jeszcze coś. Wow. Corn oil. Jestem ciekaw, jak wam się ta gra podoba. O, dzień dobry koledze. Nie zauważyłem go w ogóle. To dobre. Mi się bardzo podoba. Powiem wam, że o, dawno takiej gry nie grałem. Kiedyś grałem w grę... Jak to się nazywa? Ins-, inter... Później zmienia nazwę. Nie wiem dlaczego zmienia tą nazwę. A później zmienia nazwę. Aha, dobra, to mam ten. Wejdźmy na drabinkę. Też o zombiakach. Ale to była gra P V P. A to można grać P V P, ale można grać P V E. Uuu, jaki ciekawy potwór.
Szybko poszedł. Chciał do piachu, to mało do piachu. Tutaj widzę zbroję, broń. Może się wrócę. Jakieś podpowiedzi są. Zobaczmy. Uuu, fajnie, armor pads, super. Jakąś modyfikację do broni dostałem. A, odkryłem wszystko, ok. Super, podoba mi się, że dostałem nagrodę główną w tym miejscu. No to wygląda, że mam zaznaczone na zielono, tak. Dobra, no to idziemy dalej. Przyspieszmy sobie. Właśnie wiem, że mogę zmodyfikować motocykl. Muszę sobie ten motocykl zmodyfikować, będzie szybciej jeździł. Bo teraz na razie to się ciągnie. Dobra.
Hey, how long's it been since you got any sleep? One day?
O, do, doszedłem do jakiegoś
Two?
I don't remember.
miejsca.
My brain feels like it's made out of mud. Gonna try a nap later.
Uh, tied up with ropes and locked in a cell? Uh, Only the Holt boy could come up with a solution like that.
Hot dog.
It's better than the
Fajną ma ksywkę. To hot dog.
Hey, I gotta say, but thank God you're... Well, there's something here. Usually it's a spot. I don't know what it wants, but now people have begun. We sure could. I suggest you...
Dobra, bierzemy od niego misję. Duchy przeszłości. No dobra. O, tu coś mamy. Hampi, hampi. Można kupić sobie różne rzeczy. Ale to w tym odcinku już chyba wystarczy, słuchajcie. Uuu. A, zdobyłem kota drugiego. E, super, mam dwa koty. Elegancko. I Teleportation Tower mamy. No i to jest najważniejsze. I w tym momencie mogę to zakończyć. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał. I co? I zapraszam do grania wspólnego. O, zobaczcie, mam tutaj, zaraz wam pokażę, na koniec od razu. Friends. Mam jednego przyjaciela, tutaj ktoś wysłał mi zaproszenie, Luna. Pozdrawiam serdecznie. Nie musicie być chyba na tym samym serwerze, z tego co się okazuje, bo można mieć chyba z innych serwerów też przyjaciół i grać wtedy razem. Jest drużyna Kamykosa, jestem tylko ja, no.
Zapraszam w każdym razie. No dobra, to tyle. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Hejka, pa pa.